Tati dziuja.
Tata dziuja. My idziemy do Rossmanna, także yy, zobaczcie. Ubrałam spodnie z dziurami, także mamy wiosnę, jest tak cieplutko. Yy, zobaczcie taką bluzkę Adidasa. Ja ją sobie ucięłam i wiecie, tak troszeczkę brzuszka widać. Jest tak ciepło, tutaj w ogóle tak ciepło na tym mieszkaniu. No i co, niezawodny kanken, idziemy do Rossmanna. Ja tak czuję, że tam będę e, stałym klientem <laughs> w tym Rossmannie. Nawet pazurki mi się udało wczoraj. E, wiecie, zwykłym lakierem. Tak by było. Ale myślę, że on będzie do nóg. Tak, i Tośka w ogóle ma tak opaseczkę. E, to jest w ogóle moja opaska, wiecie, ale ja mam w ogóle problem, bo ja mam taką dużą głowę, mi się wydaje, i nie, jest za ciasna dla mnie, a na nią jest taka... Jest okej. Jest tak ciepło, że zdjęłam nawet kurtkę i mam krótki rękawek. Okulary by się przydały normalnie. A tam Toni. Widać ją? Gdzie ona? Aha, ona siedzi tam.
Ale to się ucieszy. Nie wiem, czy będzie chciał, czy nie. Ale na pewno.
Coś tam majsterkuje. Tosiu, mama tu jest! Ty ładnie wyglądasz dzisiaj. Tak wiosennie. I butki ubrałyśmy. Dzisiaj pierwszy raz. Takie już o, na wiosnę. Proszę bardzo. E, moja pomidorówka z Thermomixa. Dałam bazylkę. To nie dałam bazylki, bo ona tak nie lubi zieleniny. Ale byliśmy tak długo na placu zabaw, nie wiem ile. Mm, także dobrze mi teraz, myślę, będzie jadła. Chyba wszystko zje. I pójdzie Lulu, nie? No hello, kochani, w ogóle mamy taki piękny dzień, jest tak ciepło. Naprawdę, no byłyśmy ponad godzinę na placu zabaw. Tak fajnie było. Ja w ogóle chwilę, nawet tak na rękawku siedziałam, także no, bluza jest Adidasa. Ogólnie teraz tak patrzę, żeby się przydał samopalacz w końcu. Coś tam ogarniemy. Wiecie co, ja dzisiaj tą bluzkę ogólnie cięłam, bo ona miała z tyłu taką małą plamę. I bardziej mi nawet się taka podoba. I weszły już spodnie. To już pokazywałam. Tak, już raz ubrałam. Yy, pasują właśnie na tą pogodę z tymi dziurami. Moje ukochane buty.
Ja zrobiłam filmik właśnie, pokazywałam Wam w korytarzu, ale tam w ogóle, wiecie co, to nie ma takiego fajnego światła, także do pokazywania stylówek. I w ogóle to lustro tak zaciemnia, wiecie co, ostatnio właśnie była moja psiapsi i ona mówi, wiesz co, pociemnia to lustro, a ja mówię, wiesz co, że się nie szczaiłam, bo wiecie, ja tutaj długo nie mieszkam i pomału odkrywam takie, wiecie, smaczki, jakieś takie rzeczy różne nowe. Na przykład dzisiaj, jak sobie jadłam obiad, to zauważyłam, że jest zegar jednak, że działa spoko na piekarniku, także fajnie, bo mi tutaj brakowało zegar, brakowało zegara. Yy, tak, yy, później właśnie yy, jak przyszłam ze sklepu z placu zabaw, to te kolczyki jakoś zapomniałam gdzieś ubrać i w ogóle pasują bardzo do tej bluzki. Ten kolor. Ten pasek jest świetny, bo wiecie co, na przykład mam czarny i brązowy, no to już by tutaj nie pasował, bo jest za jasno i musi być jasny, a ten przeźroczysty to jest... Yy, te spodnie są w ogóle z Sinsay, także dla wysokich dziewczyn, tak jak ja, to polecam. No i te buty. Dobra, wiecie co, wiecie, że ja byłam wczoraj też w Rossmannie. Tutaj poszłam, bo mam blisko. Yy, kawkę nawet mam. Espresso. Teraz zrobiłam sobie podwójne. Mm. Zawsze to jest taka godzina, że mnie muli, nie? To się mule, muli, to mnie też. Yy, dobra. Yy, to są wczorajsze zakupy z Rossmanna. Jeszcze nie odpakowywałam, tak były. Yy, wczoraj już nie nagrywałam, bo tak już nie było czasu. A więc tak, kupiłam coś takiego. No i wszystko jest na promocji oczywiście, bo ja to tylko na promocji. Wzięłam gumę balonową i koktajl truskawkowy. I to jest taka ciastolina do kąpieli. W ogóle to jest świetne. To się takiego czegoś nie miała. Nie bawiła się. W ogóle w środku są jeszcze oczy, bo patrzyłam. Fajnie pachną, bo już jak byłam na placu zabaw, to wiecie, z nudów sobie otwieram czasami te rzeczy. I wiecie, to myślę, że może doło- dołożę do prezentu dla mojej siostrzenicy coś takiego. Wydaje mi się, że ona tego nie ma, takiego czegoś. Więc spoczko. Wczoraj kupiłam tą, bo ja mam jabłkową i teraz kupiłam truskawkową i to jest w ogóle takie świetne, słuchajcie. Dzisiaj rano to się miała takie rączki uklejone od dżemu, bo jadła dżem z chlebkiem. Uwielbia i wiecie, nie chciała umyć rączek. No i musiałam ją gonić, a ja sobie myślę, a tą piankę dam, nie? I wiecie co, zaraz poleciała do łazienki i zaraz myła, nie? Z tą pianką, także super są te rzeczy właśnie. Czytać ciastolina to wiecie, tak zachęca dzieci. Bo moja Tosia od dziecka bardzo lubiła wodę, lubi wodę, ale ma czasami takie dni, że nie chce wejść. E, tak. Nie wiem, wzięła mnie po prostu na lakiery zwykłe do paznokci, nie wiem, to jest taki, zobaczcie, taki mleczny, ten kolorek. Wczoraj sobie w ogóle posma-, pomalowałam taki fiolecik, ale wiecie co, on mi coś tak Na nogach lepiej by wyglądał, wiecie, niż tak. No ale wiecie, coś innego jest, nie? No niedługo, jak będę miała czas, to sobie zrobię normalnie, wiecie, yy, hybrydę, czy tam przedłużę sobie. A na razie nie mam weny. Yy, o, bardziej coś takiego by mi się podobało. Takie samo coś na paznokcie. Może sobie zmienię. Tak, i to jest fajne. To jest taki, yy, taki perłowy. On był na promocji. W ogóle bardzo ładna butelka i duża butelka. Mm, wzięłam czarny lakier, no bo przecież, przecież kto mnie tu ogląda, to wie, że mi Tosia przecież wylała. I tak mi nabroiła jak nigdy z tym lakierem czarnym, także na promce czarny, ale on jest wykupywany, ten czarny, no. Tak. No i wzięłam taki malutki szampon do włosów. Zielona herbata pokrzywa. Ładnie pachnie, wiecie? Taki malutki gdzieś na podróż. I byłam po pieprz. Bo w tej galerii, gdzie jest Rossmann, to tam jest właśnie taki sklep z przyprawami i wiecie, w dużych paczkach za jedenaście złotych taki pieprz, zobaczcie. Bo akurat mi się skończył wczoraj. I Rossmann, Rossmann. Za to wszystko z Rossmanna czterdzieści cztery pięćdziesiąt trzy mi wyszło. Ale spokojnie, mam jeszcze tutaj coś z Rossmanna. Nie wiem, poniosłam je z tym Rossmannem. Mój niezawodny kanken. Może będzie miniaturka, co? Tak, ale ten kwiatek mi się tutaj coś. Yy, I w ogóle wczoraj też, za... nie, dzisiaj zamówiłam. Dzisiaj zrobiłam zamówienie na Rossmannie. I tak, yy, jak zamówi... zamówiłam przez internet, to tego nie było. Dlatego poszłam po to. I wiecie co, już się spryskałam na placu zabaw, no bo ja, wiecie, czekam na Tosię, no to nie wiem co robić, to już tam sobie, wiecie, coś tam odpakowuję. No, taki delikatny zapach, ale wiecie co, że on chyba dobrze musi trwalać, bo tak czuję, takie coś czuję po prostu, że siedzi, nie? I w ogóle mi się bardzo ta butelka spodobała. No i czekam na promkę i jest od dzisiaj ta promocja na to, także spoczko, nie? Gdzieś tam na TikToku widziałam i w ogóle mi się ta butelka spodobała, wiecie? Ja ogólnie używam tego z Golden Rose, on jest już taki stary. No i Charlotte, ale to wiecie, tak czasami sobie używam, znaczy no tak mieszam sobie raz to, raz to. Charlotte w ogóle najlepsze, nie? Ale też drogie, H dwie stówy. No ale pięknie pachnie ta, ta Charlotte. No i wzięłam tutaj stacjonarnie, a te maszynki mówię, dobra, wezmę, bo na promocji były. Wiecie, lato się zbliża już dużymi krokami, mówię, wezmę, nie? Bo y, u mnie na ciele to się lubią dziać takie właśnie, pojawiać się krosty od golenia. No i mam w końcu to nanoszkło. To jest w ogóle bardzo polecane na TikToku, że to super w ogóle, najlepsza tarka do stóp.
Yy, I na promocji. I wiecie co, ja chciałam zamówić przez internet, ale wiecie co, oni w ogóle robią tak, że tam były dwa kolory, zielony i różowy. No ja chciałam ten różowy, bo jakoś zawsze mi się wyświetlał na TikToku, także myślę, może lepszy. I bałam się, że mogliby mi dać na przykład zieloną, no to już bym tego nie chciała. No to mówię, dobra, to sobie odpuszczę, a sobie kupię tutaj blisko, mam do Rossmanna. Więc zobaczymy. Jak będzie spoko, to polecam mojej siostrze, bo ona ma właśnie też takie problemy. Yy, mój tata też piłuje, także może ich namówię. No i co? Wzięłam ten lakier, znalazłam też na promce. Yy, to jest taki wybielacz. Tak? Wybielacz do paznokci. Coś takiego. Mam nadzieję, że to będzie coś takiego jak Inglot, bo teraz popularny jest ten Inglot, ale on kosztuje chyba z pięćdziesiąt złotych, a tutaj dam chyba pięć złotych. Czy cztery coś. Ale dziwne, bo tutaj jest fioletowy, więc nie wiem, jak on będzie wybielał. No i właśnie wzięłam je na, je na te zwykłe lakiery. No nie wiem, zobaczę. Najwyżej dam mojej mamie te zwykłe, może. Ale wiecie, ja czasami też lubię odpocząć, odpocząć od tych paznokci, bo wiecie, no mi długo zajmuje, nie? W ogóle jeszcze z dzieckiem robienie paznokci to to nie jest łatwe, a ja czasami <laughs> potrzebuję odpocząć. I czasami też nie mam po prostu weny. Ale zwykłe lakiery są według mnie spoko na, na paznokcie u stóp, nie? Bo długo trzymają. A i kupiłam witaminę D trzy dla Tosi. Yy, tak. I ja chciałam właśnie w takich rybkach, bo ja sobie, wiecie, te rybki obcinam i no wlewam do soku, nie? Bo wiecie, to się jak coś widzi w łyżce, w łyżce, to już myślę, że to jest jakiś syrop i już nie chcę tego. No. Yy, także tak, piękna pogoda. My byłyśmy tam chyba z ponad godzinę. W ogóle rozmawiałam z taką panią fajną. Wczoraj też rozmawiałam z panią, bo ja to wiecie, muszę, muszę zagadać. Ale wczoraj rozmawiałam z taką panią, już tak ją kojarzyłam, bo ona w ogóle też z Malachinia pochodzi, tak jak ja. A dzisiaj z panią, z panią Marią. I to właśnie jest też z tego bloku, ale tak troszeczkę dalej. Nie w moim bloku, tylko tak dalej, ale też w tym kolorze bloku. Yy, tak, bardzo fajnie nam się rozmawiało, się kleiła rozmowa. Fajnie. I jak w ogóle dużo ludzi, yy, tych dzieci na placu zabaw. Ja się w ogóle tak cieszę, yy, że są dzieci na placu zabaw, bo no wtedy ma kontakt ten, yy, Tosia z dziećmi. A dzie- Tosia w ogóle jak widzi dzieci, to leci zaraz, nie? Poczeka buzi. Hmm. Chcę w ogóle bardzo iść. Tutaj jest taki super park borowicki, borowiacki, borowiacki chyba. On jest bardzo duży. No i może sobie pójdziemy, może jutro sobie pójdziemy z Tosią. Ona była bardzo dawno temu, tam jeszcze była malutka, to już pewnie nie pamięta, a tam jest naprawdę co robić. Piękny jest ten plac zabaw. Taki duży dla dzieci.
Yy, więc tak. A na takie deszczowe, na takie brzydsze dni to mam zaplanowane, żeby pójść z nią. Tutaj też się otworzył niedawno, no jak to się mówi, Małpi Gaj? Coś takiego dla dzieci. Yy, tak, w pomieszczeniu po prostu takie zabawy dla dzieci, więc... Ale to wiecie, jak będzie taka gorsza pogoda, nie? Bo to szkoda tej, szkoda tej pogody, żeby tam siedziała tam. Yy, tak, to się śpi, także no, coś sobie porobię, bo tutaj słabo idzie ta robota, wam powiem. No i co tam jeszcze, co tam jeszcze? I wiecie co, ja muszę się pochwalić wam, bo dzisiaj mamy czwartek, a to znaczy, że dzisiaj jest, wiesz, wiecie, dzień na mój lumpeks. Ale no, nie poszłam. Także wiecie co, że ja już chyba nie byłam dwa miesiące w lumpie, albo półtorej, coś takiego, nie wiem, nie wiem ile dokładnie <laughs> liczę, ale tak mi się wydaje, yy, więc spoko. Ale może sobie za tydzień pójdę. Yy, tak, bo tak jakoś nie ma czasu i nie ma kiedy człowiek iść. Yy, no. Więc spoczko, nie? Yy, właśnie ta, ona też jest z lumpa. Ta bluzka. Tylko później w domu się zczaiłam, że miała taką z tyłu plamę, więc ją ucięłam. E, tak, ale raczej jest oryginalny. Zaraz mi się moja praca przypomina, bo ja pracowałam w Adidasie, więc... To znaczy przy ciuchach Adidasa. Tak, także fajne. I co, zrobiłam zamówienie na Rossmannie, e, także oczekujcie jeszcze holu mm, prezentacji <laughs> z Roska. No polubiłam się z tym Rossmannem, z Rossmannem, wiecie, tam tak blisko, nie? To jest dobrze i niedobrze ogólnie, wiecie? Dla portfela niedobrze. Tak, i co tam? Dużo rzeczy zamówiłam. Aha, w końcu na promocji są te moje perfumy, co czekałam na nie. Ale to Wam później opowiem, jak Wam pokażę, nie? E, dobra, także ja idę pić kawerkę i, i za robotę się brać. Chociaż wiecie co, nie chcę się, jak jest taka pogoda, to wiecie. Chociaż i tak długo byłam na tym placu zabaw, także... No i okulary przeciwsłoneczne, tak sobie dzisiaj myślałam, tak słońce dawało. Już muszę sobie wyciągnąć jakieś okulary, a mam dużo. Także to już jest ten czas. I coś jeszcze chciałam powiedzieć. Kurczę. Często tak, że wiecie, yy, przestaję nagrywać i mówię, a to chciałam jeszcze powiedzieć, a to chciałam jeszcze. Przypomnij mi się, jak włączę kamerę. No, co ja chciałam powiedzieć jeszcze? Później mi się przypomni. Dobra. Bye, bye. Bye, bye.
A więc tak, yy, przychodzę ze stylóweczką. Yy, nie pamiętam, kiedy miałam ubrane rurki, bo jakoś, wiecie, teraz w trendach są i też mi się podobają te takie, wiecie, dzwonowate, luźne takie, szerokie spodnie. Ale dobra, ubiorę, bo do tych butów mi pasuje. I wiecie, mam te wysokie skarpety zaciągnięte i jakoś mi to leży, naprawdę. I jest ciepło, dzisiaj chyba siedemnaście stopni, jak teraz nie więcej. Spoko są te spodnie, wysoki stan, kiedyś się kupiłam na Zalando. Yy, bluzka z lumpa jest, już, już jest oczywiście, wiecie, poplamiona, jak to z Tosią. Ja nie wiem, kiedy ona mnie ubrudziła. Tutaj też jestem brudna. Yy, tak, także taka, wiecie, yy, zwyczajna stylóweczka. No, kocham te buty. Ojoj! I zwykłe białe skarpety. Co ty tam broisz? No i tak, kochani, przejdźmy sobie do mojej łazieneczki, bo tak zobaczcie, jakie piękne dostałam bazie. Ja patrzę, bo mojego taty, Boże, jakie ty masz, tata, piękne bazie na stole w wazonie. Skąd ty takie dorwałeś? A mówił, że jego brat przyniósł. I mówi, jak chcesz, to weź, on mi tam jeszcze przyniesie. Ja mówię, dobra, z miłą chęcią. Ale wam powiem, że długo takich nie widziałam, bo one są takie duże, takie mięsiste, w ogóle takie milusie. I wiecie co? Yy... I tutaj zrobiłam sobie taki porządek, wiecie, jak coś się ma nowego. A tutaj... No inna rzeczywistość. O, tutaj już jest lepsze oświetlenie. Oświetlenie. No widać tą brudną bluzkę. I tak, moja rybeczka oczywiście jest. No i tak, przyniosłam sobie, mówię, może bym dała te wstążeczki na ten wazon, wiecie, taką kokardę, żeby ona tak długo tutaj aż sobie, wiecie, wisiała. Nie wiem, muszę sobie przypasować, ale nie wiem, czy jeszcze to robić, bo tak mi się też podoba, jak tutaj są te gałęzie w wodzie, to mi się też podoba i jest... Chyba bym przesadziła już z tymi kokardami, nie wiem, chociaż sobie myślę, że na razie będzie tak, a później bliżej świąt wielkanocnych po prostu sobie dołożę może jakąś wstążeczkę, chyba tą większą, bo ja lubię wszystko, wiecie, większe takie jakieś dekoracje. Yy, tak, no na razie tutaj włożyłam yy, te bazie, bo no wiecie, dzisiaj dostałam, także najważniejsze, żeby było, wiecie, żeby włożyć w, no w wazon, w wodę, nie? Żeby tutaj mi, no, nie pousychało, ale naprawdę takich to no, długo nie widziałam. W ogóle można na Sinsay'u kupić sztuczne, ale to jest głupota, no bo wiecie, można je ususzyć i też tak będą super wyglądały za rok, także no. No ale wszystko trzeba sprzedać, nie? <laughs> Dobra. Mm, tak, piękne. No może później sobie gdzieś ulokuję je w kuchni, jak znajdę miejsce. Ale też tak inaczej w tej łazience wtedy jest. Ja to lubię wszystko, wiecie, na odwrót robić. Yy, no. Teraz następne będą. Zdejmij tamte. A teraz te, Tośka.
No tak, się zdejmuje pięknie. Uwaga na oczy. Jaka dama. Ja cię kręcę. Mm, to.
Mamo,
Te są też fajne, wiesz? Te są najlepsze chyba. Teraz są takie nam w modzie, ale ci pasują. Ja cię kręcę. A tutaj zapozujesz?
mamo, la la la, ce.
Uśmiechy! <laughs> Dobra, i teraz ostatnie.
Mamo,
Teraz te. Proszę. Proszę przymierzyć. Ja. Tak troszeczkę niżej, wiesz? Ojej. Przez te logi to ciężko. O, teraz. Okej.
okej.
No to okej. A te są chyba najlepsze takie. Takie flintstonowe, bym powiedziała. Oj, cię tu zamęczę z, tym, z tymi okularami. Ale ty lubisz, nie okularki? Ja cię kręcę. Mm, Jaka dama.
Mamo, też.
Jaka dama.
Mamo też.
<laughs> Mama, a to chyba za, za małe, żeby mama ubrała.
Mamo,
Chociaż, o, amazing! <laughs> Uśmiechy! <laughs> Super, jesteśmy eleganckie.